On nie tyle utknął, ile jest przedmiotem rozmaitych i ocen prawnych, i analiz. One dotyczą przede wszystkim trzech kwestii. Po pierwsze, jaką, jaki tryb przyjąć na egzekucję opłaty audiowizualnej. Przypomnę, że ta opłata jest proponowana na bardzo niskim poziomie, bo w wysokości maksimum sto złotych rocznie, maksimum sto złotych rocznie przy opłacie jednorazowej. Drugi element, czy powinna być powiązana z adresem domowym, adresem pocztowym, czy z innym elementem, na przykład licznikiem. Trzeci element, mi bardzo zależy na tym, aby w ustawie medialnej, w ustawie o opłacie audiowizualnej znalazły się zapisy gwarantujące możliwość korzystania z środków zebranych także przez media prywatne na realizację projektów właśnie misyjnych i żeby ten procent w każdym roku był powiększany o określony stopień. Zakładam także samoograniczanie telewizji publicznej, jeżeli chodzi o reklamy. Obecnie obowiązujące nie są satysfakcjonujące, powinny być stopniowo powiększane, ale bez likwidacji reklam na tym etapie. Muszą oczywiście być rozstrzygnięte kwestie uprawnień dotyczących podziału pozyskanej kwoty. Wydaje mi się, że każdemu, każdemu Polakowi w chwili obecnej zależy na tym, aby były gwarancje, że te środki, które trafią do telewizji, nie będą, krótko mówiąc, zmarnowane.